Dzień dobry Państwu. W te dni przeżywamy rocznicę 80. ludobójstwa na terenie Wołynia, Małopolski Wschodniej. I w tym kontekście chciałbym Państwu zaprezentować, zareklamować moją książkę Dawidów koło Lwowa. Ona opisuje historię miejscowości pod Lwowem, 15 kilometrów, ale także nie tylko opowiada historię od średniowiecza do 1946 roku, kiedy mieszkańcy Dawidowa zostali wygnani. Książka opowiada również historię miejscowości podlwowskich, Dawidowa i innych z czasu II wojny światowej. Dla mieszkańców tych miejscowości ziemi lwowskiej wrogami w czasie II wojny światowej byli Niemcy, Sowieci, ale również ukraińscy nacjonaliści. I to nie od 1943 roku, kiedy rozpoczęła się rzeź wołyńska. W tej książce opisuję historię Jana Dziedzica, który był kolejarzem w Dawidowie. W czasie II wojny światowej, w pierwszych miesiącach jego rodzina została rozdzielona. On mieszkał w Dawidowie, natomiast jego rodzina, jego żona, jego dzieci, jego czwórka dzieci mieszkali pod Rzeszowem, w powiecie rzeszowskim, czyli pod okupacją niemiecką. I wówczas Jan Dziedzic, zaniepokojony, co się dzieje z najbliższymi, postanowił przedrzeć się na stronę niemiecką. Za Lwowem nacjonaliści ukraińscy złapali Jana Dziedzica, ograbili go, rozebrali do naga, przywiązali do drzewa, szykanowali, lżyli. Gdy znudziło im się, rozebrano go i puszczono wolno. I w ten sposób dalej kierował się w stronę swojego domu. Przepłynął z innymi uciekinierami rzekę San, która była wtedy rzeką graniczną pomiędzy III Rzeszą a Sowietami. Niestety łódka się zatopiła, wpadł do lodowatej wody. Zmógł, rozchorował się, gdy wrócił do domu, gdy szczęśliwie dotarł do domu, jednak z zapaleniem płuc. W marcu 40 roku wskutek tego, z tej choroby niestety zmarł. I można powiedzieć, to już pierwsze wydarzenie pokazujące, co się niestety dzieje pomiędzy Polakami a Ukraińcami w czasie II wojny światowej. Także dla Polaków mieszkających na ziemi lwowskiej, na Wołyniu, na Podolu, niejednokrotnie nacjonaliści ukraińscy, którzy czasami byli sąsiadami, stawali się zagrożeniem. I w tej książce opowiadam również o działalności nacjonalistów ukraińskich w czasie II wojny światowej na terenie ziemi lwowskiej.
Opowiadam te historie przekazywane przez świadków, jak niektórzy ich sąsiedzi po prostu nie wracali z domu. O napadach. Wprawdzie to nie były napady takie jak na Wołyniu, że całe wioski płonęły, ponieważ mieszkańcy ziemi lwowskiej, Polacy stanowili większość mieszkańców, te wioski były w większości polskie, także Ukraińcy nie mieli takiej siły, żeby zniszczyć te wioski. Niemniej pojedyncze napady na osoby, które wracały z Lwowa, gdzieś w lesie, w jakimś ustronnym miejscu, ludzie bali się wyjść na ulicę, bali się wyjść w pole. Z moich rodzinnych wspomnień niejednokrotnie był obraz taki, że dzieci obawiały się, czy mama wróci z pola, ponieważ takie sytuacje się zdarzały, że osoby samotnie pracujące na polu po prostu już nie wracały, były atakowane przez nacjonalistów ukraińskich. Ale w tej książce też znajdziecie Państwo o działalności Armii Krajowej, także o akcjach odwetowych na wioski ukraińskie. Takie sytuacje się zdarzały w okolicach Dawidowa. Były dwa takie ataki Armii Krajowej na Szołomeję oraz inną miejscowość położoną niedaleko Dawidowa, na Czerepin. Kiedy w Armii Krajowej z Lwowa uderzył na Czerepin. Tutaj te historie są szczegółowo opisane. Także książka liczy ponad 700 stron. Możecie Państwo ją nabyć przez internet na Allegro bezpośrednio ode mnie. Właściwie już ostatnie egzemplarze wydałem ponad 1000, jeszcze zostało 60 egzemplarzy. Również są opisane te historie z czasów II wojny światowej, tragiczne relacje pomiędzy Polakami a Ukraińcami na terenie ziemi lwowskiej. Polecam serdecznie. Dawidów koło Lwowa, Dariusz Zielonka. Książkę można nabyć na Allegro. Link znajduje się pod filmem, także śmiało Państwo możecie tą książkę nabyć. Gdyby ktoś chciał, to można też nabyć książkę z autografem czy dedykacją dedykowaną dla danej osoby. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.